Dzień dobry Państwu. Zapraszamy do zapoznania się z prezentacją na temat prebiotyku firmy Gobiotics Prebiulin F O S w środkach do dezynfekcji rąk. Dlaczego akurat w tych preparatach powinno się stosować prebiotyki? O tym już za chwilę. W celu zapobiegania roznoszeniu się pandemii koronawirusa W H O zaleca częste mycie i dezynfekowanie rąk. Aby chronić nas przed wirusem, jest to bez wątpienia najlepsza strategia. Niestety ta rada ratująca życie ma dwa skutki uboczne. Środki do dezynfekcji rąk i mydła do rąk nie są opracowywane do tak częstego stosowania. Ingerują w naszą skórę i niszczą jej funkcję ochronną. Etanol nie rozróżnia wirusów jak COVID dziewiętnaście, patogenów i ochronnej flory naszej skóry. Zabija wszystko. Etanol usuwa również olejową warstewkę na naszej skórze, a tym samym niszczy naszą barierę skórną. Celem dezynfekcji powinno być czyszczenie i dezynfekowanie bez zmniejszania funkcji barierowej skóry. Jak tego dokonać? Zaufajmy naszej skórze. Zaufajmy naszej skórze. Homo sapiens istnieje dwieście tysięcy lat na Ziemi. Mikroorganizmy istnieją piętnaście tysięcy razy dłużej. Homo sapiens wciąż musi się nauczyć, jak przetrwać na tej planecie, natomiast mikroorganizmy doskonale wiedzą, jak sobie radzić. Żyją między innymi na naszej skórze, wykorzystują do tego prebiotyki. Prebiotyki są składnikami nieprzyswajalnymi, tworzącymi na skórze film, który może stanowić pożywkę dla selektywnych szczepów bakterii. Rozwój bakterii uwarunkowany jest przez dostępność pożywienia, które potrzebne jest do prawidłowego funkcjonowania mikroflory. Dobierając odpowiednią pożywkę, jesteśmy w stanie stymulować rozwój konkretnych, pozytywnych dla nas szczepów bakterii, tak zwanych saprofitów. W ten sposób eliminujemy na zasadzie konkurencji wzrost patogenów. Zbiór wszystkich mikroorganizmów żyjących na powierzchni skóry to mikrobiota. W skład mikrobioty skóry wchodzą bakterie, grzyby, wirusy, mikroskopijne zwierzęta. Formuła kosmetyku musi wspierać i utrzymywać mikrobiotę w równowadze. Mikroorganizmy żyjące na naszej skórze zapewniają spersonalizowaną ochronę przed kwasami, ochronę przeciwdrobnoustrojową, ochronę przed słońcem i jego niekorzystnym działaniem, działanie anti-aging oraz nawilżenie. Podstawową aktywnością Prebiulin F O S jest wspieranie rozwoju Streptococcus salivarius. Streptococcus salivarius to gram-dodatnia, względnie beztlenowa, nieprzetrwalnikująca bakteria, należąca do paciorkowców grupy Viridans. Klasyfikowana jest w pierwszej grupie ryzyka, obejmującej drobnoustroje, które nie stanowią zagrożenia dla zdrowia ludzi i zwierząt. Wchodzi w skład fizjologicznej flory jamy ustnej i gardła, jako jedna z najliczniej występujących bakterii oraz występuje w przewodzie pokarmowym, drogach moczowo-płciowych, jak i na skórze u ludzi. Streptococcus salivarius posiada zdolność do wytwarzania wielu różnych naturalnych substancji przeciwbakteryjnych, które hamują wzrost niepożądanych bakterii.
Wykres przedstawia test ex vivo, jaki został wykonany z użyciem eksplantów skóry, na której zaszczepiono bakterię S. hominis. Trzy z eksplantów pozostawiono, trzy kolejne poddano działaniu alkoholu etylowego o stężeniu czterdzieści procent. Kolejne trzy eksplanty poddano działaniu alkoholu etylowego o stężeniu czterdzieści procent oraz prebiotyku Prebiulin F O S w ilości jeden procent. W teście mającym na celu demonstrację aktywności Prebiulinu F O S stwierdzono, iż po zdezynfekowaniu rąk resztkowa mikroflora naszej skóry może trawić prebiotyk i namnażać się, co daje działanie równoważące w przypadku wystąpienia zaburzeń. Środki dezynfekujące zakłócają równowagę mikrobiologiczną skóry. Prebiotyki mają za zadanie przywrócenie jej do stanu równowagi. Ponieważ obce, patogenne mikroorganizmy nie mogą trawić prebiotyku, przegrywają konkurencję pokarmową i zostają wyparte przez szczepy pozytywne. Prebiulin F O S stabilizuje zaburzenia mikroflory skóry oraz wspomaga mikroflorę w oczyszczaniu jej z nadmiaru bakterii. Środek przeciwbakteryjny będzie działał lepiej w obecności Prebiulin F O S. Wykresy kołowe, które Państwo widzą, pokazują stan mikrobioty skóry przed i po dezynfekcji. Przeprowadzono test in vivo w celu sprawdzenia stabilizacji po dezynfekcji. Do zaburzenia równowagi mikrobioty skóry użyto czterdziestoprocentowego roztworu etanolu. Grzbiet jednej dłoni został potraktowany czterdziestoprocentowym roztworem etanolu, tył drugiej dłoni został potraktowany czterdziestoprocentowym roztworem etanolu w połączeniu z jednym procentem Prebiulinu F O S. Pobrano wymaz D N A z powierzchni skóry przed aplikacją, pięć minut po traktowaniu etanolem, cztery godziny po traktowaniu etanolem. Kompletną mikrobiotę skóry przeanalizowano metodą P C R. Wykresy kołowe pokazują stan skóry po kontakcie ze środkiem dezynfekującym, który zawiera alkohol. Wykres z przewagą koloru czerwonego, czyli zniszczonej populacji mikrobiomu, obrazuje stan skóry po czterech godzinach od użycia preparatu dezynfekującego tylko z alkoholem. Drugi wykres z przewagą koloru zielonego, czyli populacji bakterii w stanie równowagi, pokazuje stan skóry po czterech godzinach, gdy oprócz alkoholu w recepturze zastosowano Prebiulin F O S. Jak widzimy, w przypadku zastosowania Prebiulin F O S mikrobiom skóry szybciej się regeneruje. W wojnie przeciwko COVID dziewiętnaście nie można zastąpić niszczącego etanolu ani izopropanolu. Jednak gdy alkohol jest łączony z prebiotykiem takim jak Prebiulin F O S, mikrobiota skóry staje się dwukrotnie silniejsza i szybciej się regeneruje niż w przypadku samego alkoholu. Szybsza regeneracja naturalnej flory bakteryjnej tworzy szybszą i bardziej wydajną, nieprzepuszczalną osłonę przeciwdrobnoustrojową. Prebiotyki to żywność bioselektywna. Wspierają ochronne mikroorganizmy na naszej skórze, ale nie wspierają grzybów, wirusów i patogennych zarazków.
Surowiec Prebiulin F O S ze względu na swoje właściwości kondycjonujące jest polecany również do preparatów na włosy. W szamponach zastępuje działanie takiego kondycjonera jak Polyquaternium dziesięć. Na przedstawionym wykresie radarowym porównano działanie obu surowców. Oba kondycjonery użyte w szamponie zachowują się bardzo podobnie, jeśli chodzi o rozczesywanie na mokro i sucho, nadawanie połysku, zwiększanie objętości, jak również układanie włosów. Prebiulin F O S może być również używany w odżywkach. Wykres radarowy, który Państwo widzą, pokazuje porównanie działania surowca z popularnie używanym surowcem Cetrimonium chloride. Zastosowania Prebiulinu F O S. Prebiulin F O S jest prebiotykiem, który wspomaga regenerację mikrobiomu skóry, poprawia działanie przeciwbakteryjne skóry, pielęgnuje skórę wrażliwą. Polecany jest szczególnie do kosmetyków dla osób starszych oraz do szpitali, do dezodorantów, żeli higienicznych oraz do higieny jamy ustnej w produktach takich jak pasty do zębów czy płyny do płukania ust. Oczywiście polecamy go również do pielęgnacji włosów. Surowiec Prebiulin F O S to mieszanina inuliny i fruktozy pochodzącej z korzenia cykorii. Jest to surowiec naturalny o indeksie naturalności jeden według normy I S O szesnaście sto dwadzieścia osiem oraz z certyfikatem Kosmos. Produkt rozpuszcza się w wodzie i łatwo może być wprowadzony do każdej receptury. Bardzo dziękujemy Państwu za uwagę. W razie wszelkich pytań służymy pomocą. Udanego dnia!